Coś po prostu zajebiste.
Teraz wracam. Tak, super. Rewelacja. Tak, myszką trzeba poklikać, masz rację. No już niedługo to Arka wprowadzi.
Piotrek!
<laughs>
Uśmiech!
Uśmiechnij się do mamy.
On czeka na światło.
No słuchaj, może my mu papiery damy do zarchiwizowania.
On mam u Magdy Jeleniewskiej to już używał niszczarki. Chciał sobie paznokcie popcinać.
Aha. O, proszę.
No.
U nas też tu jest niszczarka.
Ale jaka poważna mina, to normalnie masakra.
No słuchaj, wiesz, to jest poważny zawód, to nie jest tak.
Piotrek, myszką musisz przejść dalej, wiesz? Myszką. Gdzie jest myszka?
No to jedzie myszka, no, proszę.
Ślicznie. Mam taką w domu do noszenia, nie? Tak, ołówkiem coś popisz. Jeszcze telefon odbierz.
Halo? Tu jest halo, halo. Tak.
No, do ucha.
Do ucha, powiedz coś.
Powiedz coś.
Tak?
No, bo tam jest sygnał, wiesz. I co?
Ktoś gada do ciebie?
No, pięknie.
Pracownik biurowy.
Pracownik.
Pan projektant. Tak, posłuchamy muzyki trochę, tak. Zobaczymy. A, spoko, wanna be starting something, może być.
On lubi skoczne rytmy.
Ja tutaj ma bardzo mieszankę dużą.
Tak, myszką.
Tak, masz rację, no super. A zobacz, popatrz Piotruś, a co tutaj, zobacz, zobacz. Co to się dzieje? Co tutaj jest? Patrz.
A co to? Kamina.
Patrz. Tak?
Świetnie ci to idzie, synku.
No świetnie, rewelacja.
Tak, myszką, ting, ting, ting.
Tak. No to jest najlepsze, ten Wings. Idzie ci dobrze. Wjechałeś na kabelek. Tak? Tak, właśnie, tak. Odbieramy telefony.
Coś powiedział, to było dobrze.
Może się rozklei, rozkręci.